W tym odcinku opowiem pewną historię, można powiedzieć, mitologii hebrajskiej, a dokładniej opowiem o upadku pewnego anioła. Zapraszam. Zanim biblijny Bóg stworzył świat, najpierw stworzył niebiosa, pośród których stworzył czeruby, potężne, nadprzyrodzone istoty, stojące bardzo wysoko w hierarchii bytów. Znane szerzej jako anioły i archanioły. Archanioły były najwyższymi rangą aniołami i były głównymi posłańcami samego Boga. Wśród tych archaniołów była istota, która nazywała się Lucyfer, najwyższy archanioł z pierwszych czasów. Został opisany jako najpiękniejsze i najdoskonalsze stworzenie, jakie kiedykolwiek Bóg stworzył. Jak mówi księga Ezechiela, nienagannym byłeś w postępowaniu swoim od dnia, gdy zostałeś stworzony. Lucyfer był tak przystojny, tak doskonały, tak silny w porównaniu do reszty swoich rówieśników, że stał się arogancki. Jego wyższe cechy niż innych boskich stworzeń spowodowały, że stał się dumny i dość szybko uwierzył, że to on powinien być na miejscu Boga. Chciał być Bogiem we własnej osobie. Biorąc pod uwagę, że został uznany za godnego przebywania w obecności Boga bardziej niż ktokolwiek inny i że prawdopodobnie rozumiał Boga lepiej niż ktokolwiek inny, Lucyfer nie mógł myśleć o nikim lepszym niż on sam, aby być tym, który obali swojego Pana. Jak zauważono w księdze Izajasza, prorok Izajasz cytuje, sugerując przy tym, że to mogą być słowa Lucyfera. Przewyższę niebiosa, wyniosę mój tron ponad gwiazdy Boga i u krańców północy osiedlę na górze zboru. Wzbiję się na szczyty chmur, dorównam Najwyższemu. Można nawet twierdzić, że ambicje Lucyfera są wyższe niż ambicje samego Boga. Że nie tylko chce zająć miejsce Boga, ale być wyżej niż sam Bóg. Biblia opisuje wojnę, która miała miejsce w niebie między aniołami, a ci, którzy przegrali, zostali wyrzuceni z nieba. I wybuchła walka w niebie. Michał i aniołowie jego stoczyli bój ze smokiem. I walczył smok i aniołowie jego, lecz nie przemógł i nie było już dla nich miejsca w niebie. I zrzucony został ogromny smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, który zwodzi cały świat. Zrzucony został na ziemię, zrzuceni też zostali z nim jego aniołowie.
Ta historia, czy też fragment, były i są dalej interpretowane na kilka sposobów. Jednym z nich jest to, że ten smok to Lucyfer. Lucyfer nie chciał zaakceptować wszechświata w jego obecnym stanie i w miarę jak jego paranoja rosła, wierzył, że sam Bóg jest wadliwy, a on jest jedyną doskonałą istotą. Pierwsza akcja przeciwko Bogu była skierowana w jego najcenniejsze stworzenie – ludzkość. Zainteresowanie Boga ludźmi jest czymś, czego Lucyfer nigdy nie mógł zrozumieć. Dla niego ludzie byli skrajnie wadliwymi istotami i nigdy nie pokłoniłby się takiemu gorszemu stworzeniu. Technicznie nie ma co się dziwić, ponieważ u nas nawet prosty kręgosłup jest uznawany jako wada. Przekonał on archanioła Samuela, aby przyjął postać węża i skusił Ewę do zjedzenia zakazanego owocu, co spowodowało, że Adam i Ewa zostali wyrzuceni z ogrodu Eden. W swoim zwątpieniu w Boga nie był sam. Udało mu się przekonać 1/3 aniołów w niebie, aby przyłączyli się do jego sprawy. A gdy nadszedł czas wojny, Lucyfer przemienił się w wielkiego smoka. Po jednej stronie stał Lucyfer i anioły, które chciały zmian. Po drugiej stronie stała znacznie większa armia pod wodzą Archanioła, Mikaela czy też Michała, zależy w jakim języku wolicie nazywać czeruby. Ale w końcu Mikael, aniołowie i Bóg wyłonią zwycięzcę i Lucyfer, ten wielki smok, zostanie zrzucony z nieba. A wszyscy, którzy się z nim sprzymierzyli, doznają tego samego upadku. Istnieje również wersja tej historii, w której Lucyfer zostaje zrzucony z nieba i szuka zemsty na Bogu. Dzięki stworzeniu Adama i Ewy Lucyfer przestał być już ulubioną istotą Boga. Więc co jest lepsze niż zemsta na ludzkości? Po stworzeniu Adam i Ewa dostali instrukcję od Boga, by nie jedli nic z drzewa poznania dobra i zła. Lucyfer w ramach zemsty przebrał się za węża i uwiódł Ewę do wzięcia kęsa zakazanego owocu i w ten sposób oni również zostaliby wyrzuceni z raju. Historia może wydawać się zagmatwana, ponieważ pierwsza wersja, o której mówiłem, zakłada, że wąż mógł być archaniołem Samuelem, wykonującym polecenie Lucyfera. Jedni twierdzą, że wąż rzeczywiście był Lucyferem, ponieważ nie tylko przyjmuje formę smoka, ale jest również określany jako ten stary wąż. Te obydwie historie na pierwszy rzut oka nigdy nie zostały wyjaśnione do końca, więc wszystko zależy od tego, jak interpretuje się Biblię. Ale istnieją pewne odniesienia, dzięki którym można to dość łatwo pojąć. A mianowicie dialog między Lucyferem a szatanem w Księdze Gróźb. Jakże to spadłeś z niebios, jaśniejący synu jutrzenki? Ty, który podbijałeś narody, ty, który mówiłeś w swym sercu, wątpię na niebiosa, powyżej gwiazd bożych postawię mój tron, zasiądę na górze obrad na krańcach północy. Wątpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Jak to? Strąconyś do szelosu na samo dno otchłani.
W języku hebrajskim król Babilonu został potępiony w wizji przez proroka Izajasza i nazywa się Hali ben Shachar, co oznacza syn żałoby lub lśniący syn. Zostało ono następnie przetłumaczone przez Greków i Rzymian na gwiazdę poranną lub przynoszącą światło. A ten król stałby się Lucyferem. W dodatku dzięki temu fragmentowi można odnieść wrażenie, że Lucyfer był także uznawany jako król Babilonu. Twoje serce było wyniosłe z powodu twojej piękności. Zniweczyłeś swoją mądrość skutkiem swojej świetności. Zrzuciłem cię na ziemię. Postawiłem cię przed królami, aby się z ciebie naigrywali. Fragmenty te ukazują Lucyfera jako upadłego anioła. Dopiero relacja z wojny w Apokalipsie według świętego Jana pokazuje, że ten upadek należy do szatana. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Nie ma wzmianki o gwieździe porannej czy z jakimś synu jutrzenki. Jest to szatan lub smok w Apokalipsie. I z tą transformacją oczywiście wiąże się pewna zmiana postrzegania samego Lucyfera. Lucyfer, gwiazda poranna, najpiękniejszy z bożych stworzeń, byłby promienną istotą, ale z tym upadkiem z łaski i demonizacją Lucyfer wyglądał bardziej szatańsko. Jego twarz była wykrzywiona, zdeformowana, a na czubku głowy pojawiły się rogi. Piotr zidentyfikował 7 demonów, które zostały zakwalifikowane jako 7 książąt piekła. Wszystkie związane z 7 grzechami śmiertelnymi. Lucyfer oczywiście dostąpił zaszczytu posiadania grzechu pychy. Ale o księciach, myślę, opowiem w innym materiale. Piekło Dantego ma również ciekawe spojrzenie na samego szatana. Szatan według Dantego to ogromny demon o skrzydłach przypominających nietoperza i trzech twarzach, który zastygł w lodzie w samym centrum piekła. Uświadamia on również, że szatan był kiedyś aniołem światła, znanym jako Lucyfer. Dante różni się od innych autorów sposobem, w jaki przedstawia szatana. Przedstawia go jako groteskowego, nieruchomego, tępego, wielkiego typka. U Dantego nie jest władcą piekła. Przebywa tam jako więzień i otrzymuje taką samą karę jak wszyscy inni grzesznicy, co bardzo różni się od Lucyfera, którego widzimy w kolejnym fragmencie literatury. Apokalipsa świętego Jana nie mówi wprost, że Lucyfer i szatan to ta sama istota. Ale ten związek między Lucyferem i szatanem jest jednym z tych, którzy autorzy książek i tekstów wraz z historykami ubarwiali i rozwijali przez lata. Jednym z najbardziej popularnych przykładów jest poemat epicki Johna Miltona Raj utracony. Narracja ta śledzi upadek ludzkości i jednego szczególnego anioła. Szatanem Miltona był Lucyfer, jeden z najpiękniejszych aniołów w niebie.
Odmówił odpowiedzi na wolę Boga, ponieważ aniołowie sami się rodzili i wychowywali. Nie mieli matki i ojca, więc dlaczego Bóg miałby mieć nad nimi władzę? Lepiej jest panować w piekle niż służyć w niebie. Postać Miltona jest jednocześnie przebiegła i charyzmatyczna. Chociaż Lucyfer i jego zwolennicy przegrali tę wojnę i zostali wyrzuceni z nieba, to jednak udało mu się uzyskać upragnioną władzę, ponieważ Lucyfer wolał rządzić w piekle niż być na usługach w niebie. Milton w pewien sposób przedstawia Lucyfera jako postać heroiczną i możliwe dlatego, że w ten sposób Milton przekazał swoje przekonania. Nie jest tajemnicą, że Milton nie był największym fanem króla Anglii, ponieważ uważał, że parlament będzie o wiele bardziej reprezentatywny bez niego. Lucyfer nie różni się zbytnio od Miltona pod tym względem, ponieważ wierzył, że anioł powinien rządzić się sam, zamiast odpowiadać przed Bogiem. W Raju Utraconym Milton oprawia Boga jako despotycznego przywódcę, a ci, którzy mu się sprzeciwiają, cierpią z powodu jego gniewu, nie różniąc się zbytnio od tego, jak Milton postrzegał króla Anglii. Lucyfer na pierwszy rzut oka przegrał wszystko, stracił swoje piękno, jego status w niebie, przestał być nawet już ulubionym stworzeniem Boga. I ciągle widzimy ten pomysł, o którym mówiłem przed chwilą, że lepiej rządzić w piekle niż żyć pod tyranią w niebie. Chociaż bardzo często patrzy się na szatana jak na czyste zło, Lucyfer z drugiej strony przedstawia nam o wiele bardziej wiarygodną i interesującą postać. Widzimy to dziś często we współczesnej fikcji. Nie jest on bynajmniej latarnią światła, ani nawet bohaterem, ale jego historia budzi dziwną fascynację. Jeśli przełamiemy upadek Lucyfera, większość z nich wynika z ciekawości, chęci zakwestionowania stanu wszechświata, a nie tylko zaakceptowania zasad, które zostały ustanowione przed nim, przez kogoś innego. Podążając za biblijnymi pismami, to duma Lucyfera jest grzechem, który prowadzi do zła i jego upadku. Jeśli jednak podejdziemy do tej historii w mniej biblijny sposób, jak Milton w Raju Utraconym, czy nawet w serialu Lucyfer, to zasadniczo Lucyfer zadaje serię pytań na temat świata, w którym żyje i decyduje, że nie chce być rządzony przez kogoś innego. Z drugiej strony praca Miltona jest zaproszeniem do zakwestionowania tyranii rządów lub statusu quo. Jeśli nie reprezentuje ciebie lub ludzi wokół ciebie, Lucyfer jest z pewnością interesującą figurą. Niezależnie od tego, czy czujesz, że możesz zrozumieć rozumowanie stojące za jego działaniami, czy po prostu wierzysz, że jest on diabłem. Popkultura, a w szczególności serial Lucyfer, przynajmniej zadaje pytanie, czy on naprawdę jest do końca zły? Odpowiedź zostawiam wam. Do zobaczenia w następnych materiałach.